Dzień dobry bardzo. <clears throat> Znowu mamy słoneczny dzień. I ponoć taki ma zostać do końca. Trzymam kciuki, bo nam się powoli siano suszy. I mam nadzieję, że to siano nam się wysuszy. Z wczoraj jeszcze troszeczkę zielonego zostało. Tak. Moje maluszki. <clears throat> Cześć. Śnieżka wszystko zjadła, proszę zobaczyć. Nic nie zostało. Bździągły trochę wdeptały, no ale... I Twin Peaks też zjadły. Tak, też żeśmy zjadły. Zadowolone. Ojejku. Ojej, tak nam dobrze. Ojoj. Cześć, Śniegusza. Cześć, moja Śniegusza prześliczna. Bździągły też sobie pojadły. Ten też podeptał, tak? Też podeptałem. Bebok. Bebok. Zastygł. Śliczna się czyści. <clears throat> Cześć, fiołeczku. Cześć, fiołeczku, kochany. Jedzonko jest jeszcze. Bardzo dobrze. Przepraszam. Cześć, Bura. Cześć, maluchy. Cześć, śliczne. Całe statko kochane. Takie całe statko prześliczne. Takie. Cześć. Cześć. Cześć, moje maluszki. Cześć, moje maluszki, papuszki. Ojejku, jejku, takie śliczne jesteśmy, tak. Też zjadłyśmy wszyściutko. Też zjadłyśmy wszyściutko i czekamy na jeszcze, tak. Oj, ty mój malutki. Ty mój głaskaczku kochany. Jaki głaskaczek. A ty? Dasz się głaskać? Nie. A jedyny taki, jedyny taki głaskany. Taki zgłaskany malutki, tak? Taki śliczniutki. No tak, tak, zaraz dam jedzonko. Zaraz dam jedzonko kuliczkom. Tak, zaraz dam jedzonko. <clears throat> Hmm? Co bureńka. Także wszystko jest w jak najlepszym porządku. Do tamtych maluchów to zajrzymy później.
Tak, na zdrowie. Dobrze. Cześć, świreńko moja malutka. O, no cześć moja śliczność, cześć. No cześć, cześć. No. Nie, nie głaskać króliczki. Nie, nie głaskać. O, ty moja śliczna, chodź. No chodź. No chodź, śliczna. Nie, nie głaskać. Nie, nie chcę. Ojejku jej. Nie, nie głaskać. Nie. Moje maleństwo kochane. No tak, tak. Cześć maluszki! Cześć kochaniuszki! Moje ciurkliczki kochane, cześć. Cześć maluszki. Śliczniuszki. No, takie, takie śliczne. Takie głodne. Tak, jesteście głodne, prawda? Trusi, trusi. Trusi, trusi. Trusi, trusi, trusi. Trusi, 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 trusi. No co moje skórkowańce małe? Hm? O, jaki grzbiecik króliczy. Cześć. Cześć. Cześć, srokaczku. <clears throat> Dobrze, u wszystkich wszystko w porządku. To ja się zabieram. Zabieram za karmienie tego uszatego towarzystwa, bo już umiera z głodu, prawda? Umieramy z głodu, nie? No. Umieramy z głodu. Umieramy z głodu, wszystko zeżremy. Wszystko zeżremy. Moje malutkie. No, no śliczne jesteście. Dobra, to ja się na chwilę stleniam. Została jakaś trawka. Nie ma więcej trawki. No to ja uciekam karmić.
Dobry wieczór. Dzisiaj był dość intensywny dzień. Nadrabiałam zaległości w sianiu i sadzeniu. Z ogródek już wygląda naprawdę super, bo dzisiaj tam się pojawiła kapusta, papryka, por. Dosiałam jeszcze koper, dosiałam, posiałam fasolę, fasolkę szparagową i zabrakło mi czasu <laughs> na więcej, bo się okazało, że jest godzina dziewiętnasta i trzeba zielone zbierać dla królików, bo będą głodne i będą złe. Także reszta jutro, ile zdążę przed wyjazdem do pracy. I tyle. Trzeba nadrabiać niestety czas. Prawda? Moje, moje, moje trusie śliczne. Trzeba nadrabiać czas, który się straciło podczas deszczów. <laughs> Wariaty małe. E. Twin Peaksowa, co tam robisz? Co wariuje, trusiak? Truszczek, co wariujesz? O, widzę, że jeszcze Bździągwa znalazła jakieś zielone. Hmm? Jeszcze zostało jakieś zielone, tak? Mhm. Tak. Tu gryziemy, tu drapiemy, tak? Bo już jedzenie się szykuje, tak? Ty też głodna? Tak? Dobrze. A ty, moja malutka, też jesteś głodna? Moja trusia malusia? Buruś, głodna? Tak? Też głodna moja śliczna? Tak? Taka buruszka maluszka? Tak. Truś, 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 truś. I tu całe stado. Całe stado wariatów. Całe stado wariatów. Spokojnie. Naprawimy większą klatkę, będziecie miały dużo miejsca dla siebie. No. Panda jeszcze je to, co mu zostało z wczoraj. Znaczy się dojada wczorajszą kolację.
Mhm. Biesu wariuje. Cześć, siura. E, Boże. Świreńka. Świreńka maleńka. No. Śliczna trusia. Tak. Trusia, trusia, malusia. Truś, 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 truś. No piękna moja. A tu już głodozmory czekają i wodę nasrały. Nasrały do wody se. Boże jedyny, jakie wy jesteście. Jakie wy jesteście okropne. No straszne jesteście. No nie umiecie się w ogóle zachować. No jak was ta mama nauczyła? Jak was ta mama nauczyła się zachowywać, no? <laughs> No moja trusia, trusia. A wy? Też żeście zrobiły. Też żeście zrobiły tutaj miszung straszny, tak? Też burdelik żeśmy zrobiły. No truś, truś. I też głodne jesteśmy, nie? Daj żreć. Człowiek daj żreć, bo głodne jesteśmy, prawda? No, no moje trusi, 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 truś, truś, trusi. To człowiek idzie karmić. Idzie przynieść jedzonko, tak? Idzie przynieść jedzonko. Dobrze. Bo tutaj już jest po prostu królicza masakra. Królicza masakra pazurkiem, tak? Królicza masakra pazurkiem maszynowym. Ty też głodna, nie? W sadzie suszy się siano dla królików. Powolutku. Tak. Przy okazji spaceru z piesełami wam, wam pokażę to i owo. Tak, tu się powoli wycina zielonkę. To, co tam leży, to jest, to są takie nieodpowiednie rzeczy, które króliki nie powinny w ogóle mieć w paśniku. A tu kolejne. Kolejne siano się suszy. Tutaj pod nogami moimi też. Ojej, ptaszki się wystraszyły. Odyn, zejdź stąd, kurka twoja mać. I tutaj, jak widać, no bo one bardzo niziutko siedzą.
Proszę bardzo. Trochę to wygląda tak słabo, bo jeszcze się nie podniosły, dopiero co zostały posadzone. Więc tak to słabo wygląda. Tu mamy papryczkę, kapustkę, a pomiędzy kapustką posiana fasola. Tam selery. Częściowo się podnoszą, częściowo nie. A na tamtym zagonie e, posiałam e, fasolkę szparagową. Tutaj mamy kapustę. Tu, tutaj mamy pora takiego biednego zwiędniętego. Mam nadzieję, że się podniesie. E, no i jakieś resztki czosnku. A y, przy burakach, pomiędzy burakami wysiałam jeszcze trochę koperku. No i tutaj troszeczkę tej, troszeczkę widać o, e, sałaty. Będę tutaj musiała zrobić troszeczkę czyszczenia, żeby było tą sałatę lepiej widać. Także widzicie, ten, to, ten cały teren, który był zarośnięty, jest teraz przyszykowany na siano. Tak wygląda ścięta trawa na łące. A tam dalej jest nasze pole. Jedno z dwóch z pszeniczką. Jest pszeniczka. Rośnie gęsto, rośnie ślicznie. Dobra, to tym pszenicznym akcentem się z Wami żegnam. Na zrazie i w kotlecie. No i do zobaczenia. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy taki pochmurny dzień. Taki on. <clears throat> W sumie nic ciekawego. Trochę chłodno, ale damy radę coś porobić. A najważniejsze to nakarmić króliki. Jeszcze zielone zostało, więc w razie W, jakby coś miało padać, to zawsze jest zapas. A niby ma padać orzesz w mordę.
No to mamy uciekiniera. Tak można było się spodziewać, że on się kiedyś wygryzie. No nic, trzeba go będzie znaleźć. <laughs> O Jezu, króliki, króliki. Tak. Uciekinier złapany. Klatka naprawiona. O, teraz odpoczywam i jeszcze jestem zdenerwowany, bo mnie łapali. Straszne rzeczy. Straszne rzeczy się działy królikowi. Także wszystko już jest w porządku. Króliki na miejscu. Nic się nie dzieje. A ja mogę po tej y, trochę długiej przerwie, <laughs> bo ten, kto łapał króliki, to wie, jak się wygodnie łapie. A ten, kto nie łapał, to y, myślę, że może sobie wyobrazić, jak jest złapać królika, który jest szybszy od wyciąganej do niego ręki. Mam nadzieję, że nie zżarł niczego, czego nie powinien. Teraz niech sobie odpoczywa. Niech się uspokoi. A ja zasuwam karmić. Aha, no i ostatniego malucha trzeba będzie zabrać od świergotki, żeby miała święty spokój. Cześć. Cześć. Cześć, moja ślicznotko. Cześć. Chodź, malutki, chodź, chodź, malutki. No tak, no trusia, trusia. Jezu, muszę być pogłaskana. Chodź. Chodź, malutki. Opa. No ci, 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 ci. Nie boimy się, nie boimy się. Ej, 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 ej. Popatrz, kto tutaj na ciebie czeka. Zobacz, całe stado na ciebie czeka. O. Jezu, jaki przestraszony. Popatrz. No patrz, kto tutaj. No, o, o, patrz, całe stado. Całe stado. Całe stado takie. Takie truszcze bluszcze malutkie. No, no śliczności, takie śliczne śliczności, tak. Śliczne śliczności, tak. O Jezu, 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 głasku, głasku. Głaskaj, głaskaj, tak. Tu głaskaj mojego malutkiego króliczka, tak. Co masz na uszku? Resztki. No tak, no, no. Jezu. Oj, ty głaskańcu mały. Głaskaniec mały. Jakie zimne uszka. Jakie zimne uszka ma moja papuszka. No, całe stado króliczków, tak. Całe stado króliczków takich ślicznych. Takich malutkich, głodnych, nie? Głodne jesteście, prawda? Głodne jesteście, nie? No, dobra. To świergotka ma już święty spokój. Biesu na miejscu.
Tak, Świergotkuś? Hej. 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 No cześć. No cześć moje śliczności. No cześć, śliczna, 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 śliczna Krusia. Trusia, Trusia, będziesz miała spokój. A jutro posprzątamy ci klateczkę, żebyś miała czyściutko. No, czyściutko będzie miała moje słodka. Tak, czyściutko będzie miała moje kochanie, takie piękne, tak. Taki piękny króliczek, tak. Moje śliczności, tak. Tak, moje śliczności. Teraz już masz klatkę na, na własność. No. Hmm? Co czujesz? Hmm? Biesa czujesz? Tak? Tak? Biesa czujesz? <laughs> Moja malutka. No to nic. To ja się zabieram za karmienie tego całego uszatego towarzystwa. A was żegnam na pewien czas dłuższy lub krótszy. Tak, maluszki zadowolone. Mają sianko, mają tam jedzonko. Jak zwykle napaćkały w jedzonko, bo przecież kurde inaczej nie idzie. Tutaj też rozdrapały. No bo przecież. Tak? Cześć myszko. Cześć myszko. Cześć myszutko. No, myszek taki malutki. No, myszek malutki jestem, tak. Tutaj wszystkie szarpią sianko. Tak, szarpiemy sianko. No chodź myszu jeść. No. No chodź, chodź. No chodź mój dzikusku śliczny, chodź. Chodź szczureńku. No, szczurek taki mały. Cześć. Cześć świr, świrko ty moja. No, śliczna świrka. Też sobie jedz. No. Także maluchy szarpią. Świrka też coś tam sobie przegryzie. I jest dobrze. Pan uciekinier już się uspokoił. Tak, i kombinuje znowu. I kombinuje znowu, jak tutaj spierniczyć. Proszę bardzo. Śnieżka zadowolona. Bździągwy również. Fiołek sobie jeszcze podgryza coś.
Świergotka. Wreszcie sama, tak? Tak, Świergotkusz? No, wreszcie sama jestem, nie? Nie muszę się opiekować gównażerią, prawda? No, moje śliczności kochane, tak. Tak, moja śliczna malutka, tak, kochana, tak. Tak, śliczny tuleczek, taki, taki tuliczek. Tak. Moje maleństwo malutkie takie. No, śliczna Trusia jesteś, tak. Nie wiem, czy zobaczycie, ale tam jest mazurek. Na kupce. Przyleciał na resztki. I poleciał. No to nic. To ja uciekam. Tutaj zawsze przychodzą tutaj chrupelki. Wybierają ze śmietnika, zamiast iść tutaj na karmnik. Może im trzeba ugotować to ziarno, e. To im lepiej będzie wchodzić. Także ja się z wami na tę chwilę żegnam. Muszę lecieć do pracy w polu i zagrodzie i później do pracy w gabinecie. Także tymczasem borem lasem. Dobry wieczór. Już ciemno, a dopiero wróciłam z pracy. <clears throat> Dobrze, że wcześniej nacięłam zielonego. Proszę bardzo. To będę miała co rozdać maluchom i dużym króliczkom, żeby miały co jeść. No, bo już są głodne. Mhm. Prawda, że jesteście głodne? Chyba mam zabrudzony ten obiektyw. No to nic, to ja się zbieram do karmienia, bo to już jest naprawdę bardzo późno. I przy okazji wyczyszczę sobie obiektyw, także do zobaczenia za chwilkę. No, obiektyw wyczyszczony. Od razu wszystko lepiej widać. Króliki natłuszczone. Mają zielone. Zadowolone, prawda? Tak. Prawda, fiołeczku? Zadowolony jestem. Pyszne, prawda? Mhm. To się bardzo cieszę. Bardzo dobrze, że Się, że ci to tak smakuje. No, no śliczny trusiek. Tutaj siostrzyczki też. Zajadacie? Ha. Świergotka zajada, siura zajada. Tak, zajadamy. No, dobrze. Wszystkie maluchy też zajadają. Bura też się skusiła na zielone. Tak, skusiłaś się na zielone. A, nic nie widać. Bura też się skusiła na zielone. Hm. W świetle reflektorów to nie. Ale maluchy, tak. Maluchy jedzą. Tak, tak, jest głodniałe. Tutaj i tutaj jedzą. Cześć, cześć głaskuszku. Cześć mój głaskuszku śliczny. <laughs> Tak, więc można spokojnie gasić. Dobre świrko. Tak? Smakuje? Dużo do gryzienia jest, nie? Maluszki też dostały. I do miseczki, i do paśnika. O, tutaj też sobie jedzą. O, już naśmieciły do wody. A co? Co dzikuski? No truś, truś, truś dzikuski. Tak, jeżeli wszystkie są już nakarmione, wszystkie są zadowolone, a myślę, że są zadowolone, to można gasić światła i iść na deszcz. Tak zaczęło padać. Dawno nie padało. Chyba wszyscy się stęsknili za tym deszczem. No nic, to ja się z wami żegnam. Razem ze świrką. Na zrazie i w kotlecie. I do zobaczenia.